W tym roku już dziewiąty raz spotykamy się na Chrzanowskim Marszu Niepodległości Nordic Walking. Szanujemy te oficjalne obchody Święta Niepodległości, ale myślę, że też na sportowo jakby rywalizując, dbając o swoje zdrowie, o formę fizyczną, to jest też taki element patriotyzmu. A my z racji naszej pracy zawodowej, bo jesteśmy Międzyszkolnym Ośrodkiem Sportowym, kształtujemy w młodych ludziach charakter i formę fizyczną, też właśnie pod tym kątem też ten akcent patriotyczny chcemy zaszczepić.
Święto Niepodległości na sportowo?
Tak, jak co roku.
Tak. Jak co roku, czyli to już taka tradycja.
No u mnie tak, żona takie początki ma, drugi rok.
Dlaczego wybiera pan akurat takie aktywne spędzanie tego dnia?
Przede wszystkim dla zdrowia. Dla zdrowia swojego i spotkania się ze wszystkimi. Znamy się tutaj od iluś lat, spotykamy się na Parkrun Chrzanów. No i miło jest zobaczyć co tydzień znajome twarze i uśmiechnięte przede wszystkim.
Trasa rozpoznana, ja trochę chodzę na kijach, tak nie zawodowo, bardziej amatorsko, ale jak mam okazję, to jak najbardziej.
Pierwszy raz w taki sposób pani świętuje?
Nie, nie, kolejny już to jest taka tradycja.
Dlaczego?
Dlaczego? Bo lubię chodzić o kijkach, jest okazja się wyrwać. Mogę właśnie Marsz Niepodległości świętować w ten sposób. Umożliwia nam to właśnie gmina i PMOS, także dlatego.
Myśli pani, że to dobry pomysł na to, żeby troszkę inaczej podejść do tego takiego dosyć oficjalnego święta jednak?
Myślę, że tak. To jest bardzo dobry pomysł, bo dzięki temu możemy wspólnie tutaj spędzić czas, świętować to święto razem, więc myślę, że dobre.
Świętujemy dzisiaj Dzień Niepodległości Polski, 11 listopada, więc bardzo ważny dzień dla naszej ojczyzny.
Bardzo ważny i postanowiłaś wyruszyć na trasę, aktywnie go uczcić.
Dokładnie już trzeci rok z rzędu.
Spodobało się, bo to chyba rodzinnie chodzicie.
Tak, jedyne co to tym razem bez brata, bo po prostu nie miał ochoty iść.
Czyli kto idzie z tobą?
Ja, babcia i mama.
Piękny strój biało-czerwony, czyli w klimacie.
W klimacie, tak. Trzeba tutaj uczcić barwy biało-czerwone. Może nie stagnacyjnie, ale w ruchu, ale myślę, że to też tak właśnie z historią w tle, dlatego że walczący z marszałkiem Piłsudskim byli w ruchu i tak tutaj chciałabym też ten ukłon w stronę historii oddać.
Przez wiele lat właśnie byliśmy przyzwyczajeni do takich oficjalnych uroczystości. Od jakiegoś czasu coraz większym zainteresowaniem cieszą się te inne formy, takie jak choćby dziś. To chyba dobrze, że szukamy każdy swojej drogi do tego święta.
Ja myślę, że tak, dlatego że wszystko ewoluuje, natomiast to, co było w 1918 i wcześniej jest, zostaje z nami. Natomiast też właśnie, żeby zaktywizować i żeby każdy mógł w swoim duchu oddać tą cześć dla historii, to jest istotne. I myślę, że takie niekonwencjonalne formy trzeba popierać i wspierać.
Start.
Trasa, że tak powiem, tradycyjna, w 2 czy 3 lata spacerowaliśmy, chodziliśmy w centrum. W tym roku jakby wróciliśmy tutaj w okolicach Chechła i Luszówki. Maszerujemy spod szkoły podstawowej nr 10 drugiego liceum z Doliną Luszówki, Chechła, do Chechła i zawracamy z powrotem, także trasa w sumie wynosi plus minus 5 kilometrów.
Do pokonania chyba dla każdego, bo widać, że tu całe rodziny idą na ten marsz.
Tak. No tutaj jakby jest element rywalizacji sportowej, ale przede wszystkim to jest taka funkcja właśnie edukacyjna, rekreacyjna, no, z nutą patriotyzmu, że tak powiem, bo to jest nasze Narodowe Święto Niepodległości. Absolutnie tutaj mogą startować osoby od lat 5 do 105, każdy może sobie przejść. Zwłaszcza, że jak sprawdzaliśmy trasę, też mamy taką ciekawostkę przyrodniczą, bo pojawił się żeremie bobrów, także przy okazji Marszu Niepodległości można bobry pooglądać, także same atrakcje.